O, Haulin, nie mogę się doczekać, kiedy będzie ta wigilia u nas w domu.
No, przyjdzie tyle gości i naszych przyjaciółek, już się nie mogę doczekać.
No ja też i w ogóle stół już prawie gotowy, tylko trochę porozwalany.
No, te.
Zawołam Claudine, bo mi się nie chce zrobić herbaty. Claudine! O, co znowu? Zaparzysz herbatę, a raczej wodę na herbatę? Sama nie umiesz? Po prostu mi się nie chce. O, dobra, już idę.
Co, serio?
No co potem mam, matka mnie wyzywa od najgorszych, że im nie pomaga.
Ojeju, ja jej nie pomagam, mnie nie wyzywa.
Ojejciu, ja jestem trochę starsza. Dobra, żartowałam. Nie no, ale idę.
Spoko, jak chcesz. Czemu nie chciałaś przyjść?
Bo mi się nie chciało.
No, jakoś nam też.
Uff. Czy to naprawdę jest takie trudne? Nalewasz wody z kranu i kładziesz na, na kuchence. Czy to takie trudne?
Y, nie. No, właśnie nie.
No to... O! Jeci, bo zaraz pękniesz.
No.
Nara, bachory. Zdejmijcie ją sobie z wody! Z jakiej wody? Z ognia, mówię! Jaka ona nerwowa.
Ach, gorące!
Dobra, ja zacznę y, znowu reperować stół, bo się trochę rozwaliły żarcia.
Okej.
Już jestem.
Czemu, ta... Czemu tak się darułyście?
Bo ich nienawidzę po prostu.
To trzeba się drzeć?
E, tak, trzeba. Do nich trzeba.
Dobra, już uspokój się, dzisiaj jest Wigilia. Lepiej nie bądź taka, bo będziesz taka cały rok.
Ojejciu. O, sorry, Haulin, mogłabyś mnie zastąpić w tym, no, przygotowywaniu stołu, bo ja muszę się wykąpać.
Ach, no spoko.
To ja idę.
A, nie chcę mi się tego ustawiać. Idę coś zjeść.
Dobra, ja tu będę.
Ok. O, siemka Haulin, mogę zjeść yy, babeczki? Nie, nie możesz, bo ja to przygotowywuję. A jest coś w lodówce? E, nie. No to daj mi chociaż jedną to. Nie, łapy przy sobie. No, ja jestem głodna. No właśnie o to chodzi, żebyś na wieczerzy zjadła więcej. Uff.
Ojej, i dziwiłaś się, że to mnie ponosiło.
Przestań już.
Dobra, dobra. Już jestem, jak tam przygotowania?
Prawie skończyłam.
To super. Naleję wodę na herbatę.
Okej.
Podasz mi dzbanek?
Mm, jasne.
Trzymaj.
Dobra, już leję. Okej, skończone, to ja odniosę czajnik.
Spoczko.
Mamo, wstawiłaś już babeczki? No nie, znowu zapomniałaś. Dobra, wstawimy z Haulin. Musimy zrobić babeczki.
Tak słyszałam, chodź. Poczekaj, tylko jeszcze poustawiam kubki.
Dobra, a ja już, ałaj, zacznę robić ciasto.
Tak.
<laughs> Muszę zrobić babeczki, a my mamy wolne.
No, ekstra, przynajmniej nie musimy się wysilać.
No. No co chcesz, mamo?
Okej, okej, posprzątamy dom.
Mm. Wow! Dobra, nie będziemy się kłócić z siostrami, już idziemy sprzątać. Chodź.
Spoko.
Dobra, ciasto zrobione, wkładamy do piekarnika.
<laughs> Słyszałaś? Muszą ała sprzątać cały dom. <laughs> Zobacz, już ustawiłam stół.
No.
Ładnie?
No, ślicznie. A teraz wstawmy ciasto.
Dzięki. Ok. Już wkładam.
Dobra, babeczki włożone. Niech się teraz spokojnie pieką.
Mmm, już się nie mogę doczekać. Na pewno będą przepyszne.
No. Ożeż ty w czapę. Zapomnieliśmy zrobić specjalnego miejsca dla Diusa i Kleo. Ale się wściekną.
O, o. Ej, a może usiądą na kanapie?
Yy, może przyniesiemy im nasze łóżka?
Mm, dobra. Wyglądają pff, jak kanapy.
No, no to chodźmy.
No.
Ojejciu, ale się natachałam. Ale na szczęście już wszystkie ławki w ogóle przynieśliśmy.
No, patrz.
Będzie miejsca, miejsca.
No przecież jest nas mm, osiemnaście.
Wow!
Wow.
Dobra, dom posprzątany. Ty też czuj, czujesz spaleniznę?
E, ble, no.
Siostra, zaraz się babeczki spalą! O, ale śmierdzi.
Ale...
Dobra, z babeczkami wszystko chyba w porządku. Szybko je wyjmujemy. I jak dobre są?
Skosztuję jednej i zobaczę. Mmm, pyszne. Nie przypiekły się.
To dobrze. To ciekawe, co tak śmierdziało.
No właśnie też nie.
A, coś w piekarniku. Ostatnio ciasto piekliśmy i jej resztki zostały.
Ue.
No.
Mamo, a ty będziesz na naszej Wigilii?
Ała!
Aha, nie możesz. No dobra.
I co, nie może przyjść?
Nie, idzie ze swoimi koleżankami.
Nasza mama ma jeszcze koleżanki? Uuu, niezła jest.
No.
Wow, która to godzina, niedługo goście zaczną się schodzić.
No, pewnie pierwsza przyjdzie Kleo.
No, na pewno, żeby zająć sobie lepsze miejsce.
<laughs> Zna się ją, nie?
No, chociaż jest od, nad, od nas o wiele starsza. Ona jest starsza od piramid.
O, no dobra, idę się przygotować.
No ja też.
Wow, całkiem nieźle się postarały.
No, ładnie im to wyszło, chociaż ich nienawidzę.
No ja też. Mm, na pewno każdy się tu zmieści.
No, ale ja już gdzieś usiądę. O tu.
No to ja usiądę obok ciebie.
Dobra, nie ma ich, to może skosztujemy jakiegoś przysmaku?
No nie wiem. Dobra.
No to dawaj. Aaa, łapy precz!
Au!
O, ani mi się ważcie dotknąć tego stołu.
O, dobrze, dobrze. A mogę przynajmniej usiąść?
Usiąść możesz.
Ała!
No, odgoniłam je.
To ja tu może chwilę postoję.
No dobra, lepiej zostań na straży.
No dobra, kochane, występują tu takie zasady jak...
O, o Boże, będziecie nam teraz zasady mówić. Rozwaliłaś stół! Spokojnie. Teraz go rób.
Aaa, zabiję cię, Claudine! Ja go robiłam dwa razy! Aaa!
Ding dong. Claudine albo Howleen, otwórzcie.
No, pierwsi goście.
Na bank to Cleo. Uuu, jak tu ładnie. No.
Hej.
Hej.
Cieszę się, że przyszliście tak wcześnie. Chodźcie, jeszcze nikogo nie ma.
Dobra. Hmm. Zajmujemy tamtą kanapę.
Okej, była specjalnie dla was.
To dobrze. Leo, jest Wigilia, nie rządź się tak. To moja natura, skarbie. A! O mój ra! Co się stało? Zapomniałam wziąć gulię, a kto mi odkazi krzesełko? Gulia!
Tak.
Odkaź mi krzesło, a raczej siedzisko.
Jasne. Zrobione.
Hm, nareszcie. Hmm, czy macie tutaj może winogrona? Jest zima, Cleo. Winogrona nie rosną.
Może ja wyjaśnię? Nie.
Szybko, krótko, bezboleśnie. Golia, siadaj obok mnie. Nie będę krzyczeć, żebyś przyszła. Golia!
Już, proszę pani, jestem obok pani.
Przynieś mi winogrona z mojej tajnej skrytki. Pędź! Ding dong.
Hurra, kolejni goście, idę otworzyć.
Dobra.
Kogoś mi tu brakuje.
No ba, siostra.
A no tak! Niedługo ujrzycie gościa specjalnego.
Ding dong! To pewnie ona.
Pędzę otworzyć.
Hej, Howleen.
Cześć! Hej, chodź. A, siemka, a oto gość specjalny. Cześć.
To Katy Noir? Wow, ale ekstra! Och, Katy Noir. No, siorki, tego się nie spodziewałam.
No ba, że się nie spodziewałaś, jesteśmy wyczapiste. A Katy jeszcze bardziej.
O, dzięki.
O, dzięki.
Ale ekstra, tego się nie spodziewałam. No ja też. No to zaczynamy Wigilię, czy nie?
Pewnie. I już idę po opłatek.
Właśnie, opłatek. Ups. O-oh. Howleen! Zapomnieliśmy kupić opłatka.
O Boże, no to ja lecę.
No dobra. Muszę jakoś zagadać tych gości. Jeszcze momencik. To może coś sobie wypijecie? Howleen, chodź no na słówko. Czy zapomniałyście opłatka? Yy, nie. O, to macie szczęście. To by była porażka dnia. No nie zapomniałyśmy, co ty. Idź lepiej na miejsce. Dobra. O Boże.
Okej, a teraz każdy sobie złoży życzenia. Rozdaję opłatki.
Mówiłam, że wszystko jest w porządku. Mówiłam ci już, macie szczęście.
No, życzę ci...
No to ja tobie, Kati, szczęścia. O, dzięki. No i teraz to no, szczęścia, radości.
No, kotku, życzę ci...
Ojejuś, ale ekstra.
No, życzę ci...
No.
O, Klod, życzę...
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego, wszystkiego najlepszego!
Życzę... Najlepszego!
Dobra, każdy sobie złożył życzenia, zabieramy się na ucztę. No, ja biorę babeczkę, pewnie jest pyszna. Pff, na pewno spalona. Wcale, że nie! To coś innego się spaliło. Tak, a niby co? Kawałek tygodniowego, w tamtym tygodniu robionego ciasta. No niech ci będzie.
A tak w ogóle to się najadłam, no więc kiedy będą prezenty? Za jakieś pięć minut.
Kleo, za jakieś pięć minut. Uuu, rybcie, nie mogę się doczekać. Pewnie dostanę jakiś ałajć, jakiś, jakiś pokrowiec na moją rybę. Czy istnieje coś takiego? No pewnie, że tak, moja ryba nie potrzebuje tak dużo wody. Wow.
A to trochę dziwne, pokrowiec na rybę to nawet brzmi dziwnie.
Oj, tam bez przesady. A ja pewnie dostanę, no nie wiem, jakiś gadżet, na pewno świecący. A właśnie zapomniałam wam powiedzieć, śliczną macie choinkę. No, to nasza choinka. No przecież wiem, ale mówię do Howleen i Howleen, bo chyba one się bardziej od ciebie napracowały. No.
No ba, same ją ustrajałyśmy, co nie, Howleen?
No, i jest śliczna.
Świetna. No, ekstraśna. Hmm, nie mogę się doczekać prezentów. Chcę dostać jakąś mroźną zabaweczkę. O! O, Howleen i Howleen, czy wy sobie z nas jaja robicie? Co to mają być za prezenty? Jakieś zagadki? Ale my naprawdę kupiłyśmy te... To, to nie są nasze prezenty.
No, właśnie. Dobra, jak nie chcecie, to rano idziemy.
Dobra, jak nie chcecie, to same idziemy. A wy się tu bawcie. O, a co to tu leży?
Nie wiem, jakaś kartka.
Mamy kolejną wskazówkę. Musimy wsiąść do tego auta, ale my nie mamy prawo jazdy.
E.
Chodź.
O, mamy jechać tam, w tamtą stronę.
To chyba w tamtą stronę.
U, ale zimno.
Ale mgła.
Nic nie widać.
Idźmy ostrożnie, bo tu jakoś tak strasznie.
No i u...
Nie, siostra! O, gdzie my jesteśmy?
Ała, musiałaś akurat na mnie spaść.
Dobra, chodźmy. U, kolejna kartka.
Opłacało się spaść. <laughs>
Chodźmy. Długo będzie trwała ta podróż.
Brr, zimno mi strasznie.
Uważaj za tobą! Czy my zrobiliśmy kółko? Jesteśmy znowu w domu.
Niestety.
Ja już nie mogę.
O, Howleen, damy radę, chodź.
Ale śliczne.
Czekaj go! O, muszę go dotknąć, żeby wiedzieć, gdzie jest moja siostra.
Siostro, ratuj, tu jest jakiś wariat!
Ale ja jestem po drugiej stronie.
Nie! Ja to czuję, dzieje się coś dziwnego. Idę. Katy! Monster, wypuść je!